Witam Was ponownie w Katana Shooting i tym razem zapraszam do zabawy. Do zabawy w strzelaninę z piratami. Katana Shooting presents Pirate Ship. <laughs> um, wykorzystujemy nasze repliki laserowe do zabawy z kolegami, z znajomymi, no z kimkolwiek przyjdziecie. Gra polega na tym, żebyśmy trafili te nasze cele reaktywne w postaci złoczyńców, tychże piratów, jak widzicie. A ważne jest, żeby pamiętać, że należy broń przeładować. Przeładowujemy niestety strzałem w te kule armatnie. Te kule armatnie to jest nasz magazynek. Ja teraz strzelam z jednej ręki, widzicie, nie zdążyłem zdjąć szkieletona i dlatego straciłem, straciłem życie. Jeszcze Wam pokażę, tutaj mamy, tam gdzie jest dwójka, no to teraz mam dwa serca, dwa życia. I zobaczcie, co się stanie, jak o, jak się nie zdejmie dziewczyny, tak, która jest no-shootem, no to się ma plus sto punktów. Jak się trafi te kule armatnie, to się ma podwójny magazynek, czyli nie trzeba tak często przeładowywać. No i nie zdążyłem. cztery tysiące sto punktów udało się zbierać. Najlepszy rekord to pięćdziesiąt jeden tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt. Zapraszam w parach do pobijania tego wyniku, ale myślę, że jeszcze nie koniec prezentacji. Doczekamy się pani i Wam pokażę, co się dzieje, kiedy trafimy no-shoota. Jak wyskakują suweniry, te gratisy, to trzeba od nich zacząć. Trzeba najpierw to złoto czy kulę trafić, bo inaczej nie zdążymy. To też jest na ćwiczenie na refleks, tak? O, boss.
który rzuca bombami, ale udało mi się. Dobra, trafiłem no shoota, tak? Panią zdjąłem i od razu jest strata życia. Kolejna strata życia, przeładuję. No i teraz powiedzmy, no dwie łapki zagramy już poważnie, żeby nie... O, no, tak poważnie zagrałem, że skończyło się dziewiętnaście czterysta, bo był ten boss. Za tego bossa dodaję punktów. Mam dość dużo program. Taka rekreacja, zabawa, ale zobaczycie, jak wyskakuje pięć celów naraz, a oni strzelają do nas coraz szybciej. Im dalej się posuwamy w wynikach, tym jest trudniej. Wcale nie jest tak łatwo. Ja teraz to ostatnie życie już na serio grałem, no ale widzicie, zabrakło nabojów, nie przeładowałem, no i koniec. Zapraszamy no tutaj w parach albo czwórkami, no to w dwóch oso-, w dwóch dwuosobowych składach do rywalizacji i do pobijania naszego rekordu strzelnicy. Pięćdziesiąt dziewięć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt czeka na pogromcę. Katana Shooting i bezpieczna strzelnica, bo każda strzelnica jest bezpieczna.
Dobra. Tip, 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 tip. Uf. Tip, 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 tip. Tip, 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 tip. Jest! Jest! Tip, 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 tip. Jest, jest! Idealnie!
Team working, dobrze. No trafił.
Mam dwa życia.
Przeładować. Reload. Dobrze.
Nie w nią.
Nie w dziewczynę.
No. I dobra, dobra, jeszcze. Jedno życie mamy.
Mhm.
S, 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 S.